Witam wszystkie panny, zwłaszcza panny ascendentalne. W drugiej kolejności panny, które mają swoje słońce w znaku panny, ale też te osoby, które mają, które mają swoje, swój księżyc w znaku panny. To będzie horoskop na nów dwa tysiące. Co jest tym dwa tysiące? To jest... To będzie horoskop na nów, tak, dwa tysiące dwudziesty czwarty, ale chciałam powiedzieć lipiec. szóstego lipca będzie się zadziewał. Jeżeli chcesz mieć więcej informacji na temat tego, jak pracować z nowiem i jakby usłyszeć więcej na temat tego, co się będzie zadziewało, oprócz tego, co mówię krótko w Twoim znaku, to zapraszam do wysłuchania prognozy ogólnej, w której, w której będzie więcej informacji właśnie na te tematy. Ten nów, który, nów to jest zawsze takie, taki nowy początek, zasadzanie, zasadzanie ziarenka. I, i, i jakby co jakiś czas cyklami, cyklami, cyklami planety zapraszają nas, w tym wypadku Księżyc, zaprasza nas do tego, żeby, żeby rozpocząć ten nowy cykl, tak? Nowy cykl, który jakby, którego, którego rezultaty, efekty, owoce będą widoczne za około sześć miesięcy, tak? Czyli teraz sadzimy ziarenko i zawsze co jakiś czas pokazuje nam się, gdzie to ziarenko możemy posadzić, jakby jaki nowy cykl nam się zaczyna. Więc u Ciebie nowy cykl i zaproszenie do zasadzenia ziarenka, zaproszenie do rozpoczęcia czegoś nowego pokazuje się w jedenastym domu na tę chwilę, czyli jest to dom, jest to dom przyjaźni, są to grupy, są to Twoje cele życiowe, jest to, jest to internet i jakieś, jakieś właśnie społeczności internetowe, w duże grupy w internecie. I jakby y, energie zapraszają Cię do tego, żeby coś rozpocząć tutaj, coś nowego. Tutaj masz zasadzić jakieś nowe, nowe, nowe ziarenko. W, w prognozie ogólnej mówię więcej o, na temat pozytywnych aspektów w trakcie, w trakcie, tej, w trakcie tego nowiu. Tutaj powiem, że u Ciebie, konkretnie w Twoim czarcie wygląda to tak, że Saturn, który w chwili obecnej jest w siódmym domu, będzie Ci dawać determinację, będzie Ci dawać um, wsparcie i takie, dzięki temu jakby zbudujesz silne, stabilne rezultaty tej zmiany, którą teraz wprowadzasz, czyli jakby Saturn jest po Twojej stronie, co nie jest częste, żeby Saturn był w tak pięknym aspekcie, jak jest te, do tego nowiu. Czyli Saturn jakby, to wsparcie u Ciebie się pokazuje w siódmym domu, czyli w siódmym domu to mamy dom, że to będzie płynęło na przykład z, czyli masz nowy początek, nowy początek jest związany z tematami, o których, ci, o których mówiłam wcześniej. I teraz pokazuje się, musimy do tego dodać energię Saturna, który który się u Ciebie pokazuje w siódmym domu. To są dom, to jest dom na przykład klientów, ale to jest też dom takiej współpracy z innymi, kolaboracji. To jest dom współ, na przykład małżonka, współpartnera, ale też wszystkie takie nasze relacje jeden na jeden, czyli jakby tutaj stąd będzie u Ciebie wpłynęło wsparcie, które pozwoli Ci zbudować te, albo determinację, albo pozwoli zbudować te fundamenty, które będą, mm, które będą u podstawy tego, co teraz, o co teraz zasadzasz. Mars w dziewiątym domu daje Ci siłę i energię do tego, żeby ten, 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 ten jakby początek się zadział, żeby to zacząć i mieć energię do tego, żeby, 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 żeby to zrobić. I, i tutaj ta, ten Mars jest w takim aspekcie, że tutaj musisz coś zrobić, tak? To tak jakby ten, ten Saturn to tak jakby jest ustawiony w takim aspekcie, że to się po prostu zadzieje. To wsparcie się zadzieje, natomiast Saturn jest ustawiony, natomiast ten Mars jest ustawiony w takim, że tak, czyli to jest taka energia, że masz dobry aspekt, czyli daje Ci pieniądze, ale Ty musisz wziąć te pieniądze i pójść sobie kupić lunch, gdzie, yy, czyli właśnie teraz mamy taką energię, czyli tak, jakby masz sposobność, żeby coś zrobić, ale żeby to się zadziało, to musisz coś zrobić. I co musisz zrobić? No, yy, myślę, że chodzi o jakąś zmianę yy, sposobu, może chodzić o zmianę sposobu myślenia, yy, postrzegania świata, może chodzić o to, i to teraz jakby łatwo przy, przyjdzie i będzie y, pomocne bardzo w, w kształtowaniu tej, y, tego czegoś nowego, y, albo będzie to na przykład jak coś z tem- związanego z tematami zagranicy, coś z tematami nauki, to jest też dom na przykład astrologii, to jest dom duchowości, to jest dom nauki, nie wiem czy powiedziałam, nauki wyższej, więc coś tutaj jakby dobrze, żebyś, żeby się, żebyś zrobiła, żeby, żeby właśnie całą tą resztę energii uruchomić. Coś do puszczenia z osiem, ósmego domu, czyli jakby nie, idziemy w kierunku ósmego domu, tak? Czyli idziemy w kierunku ósmego domu, co, nie mo-, co może nam, w ty-, jedyny taki trudniejszy aspekt w trakcie tego, w tego, tego nowiu jest taki, że jakby mm, yy, kierunek, w który mamy iść, wyjście ze strefy komfortu, yy, pokazuje się w ósmym domu, tak? Czyli to jest dom właśnie takich tematów tabu, dom transformacji, dom takiej głębokiej transformacji, czyli narodzin i śmierci, dom okultyzmu, magii, tego typu rzeczy. Tutaj jakby mamy iść, tak, ale jakby wyjście z tej strefy komfortu, żeby tu iść, może być trochę dla nas trudne. Natomiast jest to jak najbardziej do zrobienia, jest to jak najbardziej... I to też jest dom taki właśnie, że, że to jest na przykład coś do przepracowania, co mamy głęboko jakby w sobie i może być wymagana jakaś na przykład praca z psychologiem, albo wizyta u tarocisty, albo coś takiego, jakby tu jest powiedziane, czyli planety mówią idź tutaj, ale bo to Ci jakby pomoże z tym, z tym całym sadzeniem tego, tego ziarna i tak dalej. Natomiast może to być dla nas trochę, trochę trudne, co oczywiście jest do zrobienia, biorąc pod uwagę mm, resztę planet, o której mówię w prognozie ogólnej. I coś mamy puścić, tak? Coś mamy puścić, co też nie będzie takie, że pff, po prostu puścimy, tylko to będzie takie, że no, trochę ciężko nam będzie to puścić, ale jak mówię, jest to do zrobienia. Coś, co mamy puścić i co może nam nie będzie tak łatwo szło, jest związane z drugim domem. Z drugim domem, czyli to są, to jest dom jakby pieniędzy, które zarabiamy swoją pracą. To jest dom naszych, poczucia naszej własności, naszych zasobów finansowych. Czyli tutaj coś jest jakby, coś jest do puszczenia. Coś jest do puszczenia, jeżeli to zrobimy, no to, no to jakby cała, cały proces zmian będzie się, będzie się zadziewał um, płynniej? Płynniej. Ok, powiedzmy, że płynniej. I, um, I to by było na tyle. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, zapraszam do obejrzenia prognozy ogólnej. Życzę Ci miłego czasu w trakcie nowiu, życzę Ci rezultatów dobrych tego, pracy z tym nowiem i dziękuję za Twój czas i uwagę. Wszystkiego dobrego.